Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku gry House Flipper. A! W ogóle widzicie, on wygląda tak, jakby był trochę naciągnięty po liftingu. Taka twarz dziecka pomalowana czymś białym, najpewniej kremem. <laughs> Dobra, jesteśmy w domu Samarty Myers. Ja prawie tutaj sprzątałam. Au! Au. O, bo. Mamy linię naszego. Szkoda, że bardziej mu się to... Zresztą jak to tak delikatnie widać te oczy, to to działa. Działa i nasz ten, jak on się nazywał? Ghostface? A! Matko. Ile razy ja już w tej chałupie byłam, dalej się O, o. Otwierało się. A kuku. Najpierw zamontuj żeby było dużo fajnych rzeczy mi. Więc postanowiłam je kupić. Nie wiem, czemu tak słabo widać telewizor. A jak? Trochę jaśniej. No, nie. Zapomniałam. A. Nie, dobra, moje kroki słychać. Ja już myślałam, że ktoś chodzi. Widzicie te ślepia? Widzicie tu. A kuku, a kuku. Tak strasznie trudno. Jak nie ma co sprzątać. Dzień dobry. Laleczko. A! Uj, wychodzi. No, powiem wam, że normalnie nie umiem, bo mi się... Klawisze. Nie wiem, mi się cały czas wydaje, że coś tu kapie, ale... Uwagi świetne. A koko. O, dzień dobry. A można wejść? Nie wiedziałam, że to się... A! Ej, tu się to samo otworzyło.
O, tobie świecą oczy. Można to użyć? Tego się... O, widzicie, tutaj jest taki miły, uśmiechnięty typ. Ale weź, bo w sumie... Weź, którym razem? A jak bliżej podejdę. A! O! Dobra. Bye, bye. Ja mam nadzieję, że tego nie było słychać w cieniu. I oczy mu chodzą, tak jak ten. Za nami. Oh my god! Dobrze, po raz ostatni wchodzimy i sprzedajemy tę chatę, bo normalnie tu nie można. Bałam? Nie chcę wiedzieć. Tak, i to by było na tyle. Ja już mam dość. Tak. Bye bye. A! Co? O, kurka wodna zamknij. Jakie dziwne. Mamo. Aha, chodźmy, zobaczymy, czy ten, czy tamten się... Czy? Wodna. Ej, my god, jakie to jest okropne. Dobrze, że nagrywam to dzień, bo potem nie spała. Brr. Aha, okej. Gdzie jest pan sam zainteresowany? Ej, nie było go tam. A? W każdym bądź razie sprzedajemy te chaty. Jak to się sprzedaje? Sprzedaj, tak. 40 minut. A, powodzenia. Aha, cena domu, zakupione meble, jesteśmy ogólnie na minusie, ale... <laughs> Nie, no może nie będzie aż tak źle, może... A, dobra. Jesteśmy na minusie. Wiecie co, spróbujmy sobie ponegocjować, jak to się robi? Shift i negocjuj. Znowu nie, że nie pozwoliłam. Powinnam im jeszcze pewnie dopłacić. 50 tysięcy poszalałam. Tak, bardzo chętnie. Brawo! Hurra, ja! <laughs> Oczywiście, że to sprzedajemy. Dawaj. <laughs> O! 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 Tak więc ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do następnego. Pa!